Okej, jak ktoś to wyjdzie. O. To było 11 lat temu. Dobra, to tak w skrócie wam powiem, nie? Giovanni, Oak, coś tam jeszcze, nie? Ogólnie to było tak, że po prostu ktoś tam pojechał na jakąś tam wyspę, znaleźli Mew. Znalazł Mew. I mieli projekt, żeby zrobić Mewtwo, nie? Uwięzili go. I chcieli zrobić tego. No chcieli zrobić Mewtwo ogólnie. Z D na... Dobra, to tak w skrócie powiem. Chcieli zrobić... No, Oak, kto i... Jezus. Oak... Oj, przepraszam, ja teraz... Mama mi tam coś na kanapie robi, a to jest mega głośne. No, oni tam robili projekt na Mewtwo, bla, bla, bla. W tajnym laboratorium, nie? I chcieli zrobić ten Mewtwo i zrobiły się same Ditto. I w końcu użyli DNA Ditto i chcieli z tego zrobić Mewtwo. To się wyrwało spod kontroli i spierdoliło. I to jest ta katastrofa. I stwierdzili, że mogą zrobić Mewtwo z DNA człowieka. No i tam wzięli jakieś DNA jakiegoś tam typka i no i zrobili Mewtwo. I tego Mewtwo jakby dali, żeby się im słuchał, nie? Więc on miał zbyt potężną moc, więc go dali w tę zbroję. I Mewtwo się wkurwił, zdjął zbroję i spierdolił.
No. I dlatego tam jest rozpierdolony ten. Mewtwo spierdolił to tam gdzieś do jakiejś jaskini. I... No i tyle, no. I wtedy ściągnęli Billa i... Dobra, to tak w skrócie powiem. Chcieli zrobić... No i po prostu tu jest... Giovanni się wkurwił, bo Oak niby wygrał i... Czy coś takiego. Dobra. To jest taka historia. Ale ogólnie to w mojej wersji wam powiem. Była to jakaś ekipka, nie? I ktoś tam, nie wiem, czy to był Mr. Hans Yuji, czy kto, poleciał na jakąś, popłynął na jakąś wyspę, spotkał Mewtwo. No to zajebał tego Mewtwo. Powiedział ekipie i chciał zrobić... Tfu, jakiego Mewtwo? Mew. Znaleźli Mew i chcieli z niego zrobić Mewtwo. I najpierw oni zrobili kilka tam Ditto, no i nie wiedzieli, co z tego zrobić i wtedy dodali, że co jakby połączyć DNA tego właśnie Ditto z Mew i wtedy powstała katastrofa i to się wyszło pod kontroli i no i uciekło i to było tak niebezpieczne, że mogło rozpierdolić cały świat. Tak w skrócie. I co tam jeszcze mogę powiedzieć? No i ogólnie no, tak? No i wtedy stwierdzili, że co by, gdyby dodać DNA człowieka z DNA Mew i tak powstał Mewtwo i on tam niby na samym początku się słuchał, tam ich potem w końcu zdjął swoją zbroję i spierdolił i ukrył się w jaskini jakiejś tam i to no i wtedy jakby No, chodzi mi o to, że po prostu. Kurwa, nie umiem się po prostu. Nie umiem się wysłowić. Chodzi mi o to, że. No, że po prostu jakby skupili się tam. No nie, nie, dobra, po prostu tyle, co musicie wiedzieć, że cała katastrofa jest coś potężnego od Mewtwo i Oak, i po prostu Giovanni chce się zemścić na Oaku, bo niby on oszukiwał, bla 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 bla. Dobra, gramy. Spowolnię. I need you to leave for Viridian. Nonsense! My son will come with you to Viridian if need be. It will do him good. Very well, Giovanni. Okej, to ona poszła. Nie mam. Dobra, no nie, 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 nie powiem tego, co chciałem. Posłuchaj, Rocket. Oak musi. Nie wiem, co tam. Dlatego chcę, żebyś sam poszedł do Pallet Town. Wejść do laboratorium Oaka. I. Aha, on został zbanowany <laughs> na walki, więc nie może walczyć. Lol. Czemu? All clear. All clear, Rocket. Very good. Just one more thing before you go. Is this? Jest! Zostałem awansowany. Dostałem awans, jestem adminem. Dostałem admina. Beatles me? Nice. Jestem adminem. Czyli mogę już zabierać kobietom i uczniom, no, starszakom po prostu Pokemony. Rocket Pager. Nie, tutaj.
This device will be whenever I want one or all. Okej, czyli jako że jestem adminem, to dostałem takie gówno i jak będzie takie beep, czyli że on nas zwoła, to mamy przyjść do bazy. Yeah! Zostaliśmy spromowani na admina. Ja ogólnie ten film nagrywam jako taki jakby, coś jakby specjal. Hey, they promote you. Does it mean you're more bad than me? I'm jealous. Co? Okej. Hey, Rocket. Damn boy. Say what? They made little Rocket an admin now. Well, no joke. So you can rob women and teenagers, is it? <laughs> Congrats, bud. You know, given all my inborn gangster skills, it speaks to my models. Okej, nie bać to. O, jeźdź do... O, dude, nie. Hopie, mam zajebistą misję, gówno mi zrobisz. Możemy iść razem? Wait, co on dalej powie? Okej. Ha? Cześć, Rocket. Trochę minęło. Fill me in the latest Rocket News. Oh wow, no. Okej, dobra, zajedź. Bo ogólnie to nagrywam jako łączny odcinek i to mi się... No i w sumie myślę, że mogę to podzielić na części.
Także ja to nagrywam chyba z... Łącznie tak prawie z 2 godziny. Bo jeszcze z przerwami na jakieś tam rzeczy. Czekaj, wait, czy ja w końcu mogę... Is this mean I can finally go here and here? Tak. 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 Pora ukraść komuś Pokemony. Ick! Did you touch me? Nie. Jestem trochę zmęczony tym całym nagrywaniem Jigglypuff. 26 poziom. Czemu przypadkiem nie powinienem się... Zapomniałem. Czemu przypadkiem nie powinienem mieć mniejszego levela? No dobra. Wow! No nieźle! Double slap. Uderzył 3 razy. Stonks. Mogę jej ukraść Pokemona, ale nie chcę. Dalej pójdę w kolejnym odcinku. Już w piątym. Czyli można uznać, że czwarty odcinek miał prawie godzinę, tak jak normalny live. No nieźle. Dobra, ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Albo tak jak u was to będzie, że w częściach, no to tych części. Co? Dobra, ja po prostu... Dobra, no to jak... To tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i na razie.